Krok milowy radio na Warmii i Mazurach uczyni, wchodząc w coś zupełnie nowego. O tym, o tym nieco więcej za chwilę, ale pozwolicie Państwo, że w związku z tym, że od rana zapowiadamy uruchomienie nadawania cyfrowego, to zaczniemy od tego momentu, by nasz program w systemie cyfrowym uruchomić.
Radio Olsztyn. Od teraz nadajemy cyfrowo. Szukaj nas w D A B plus.
I stało się, cieszę się, że są Państwo z nami, że są Państwo świadkami tego niezwykłego wydarzenia. Co oznacza cyfryzacja Radia Olsztyn? W skrócie, przejście z tego tradycyjnego systemu nadawania na system cyfrowy. To, co przed rokiem przechodziła Telewizja Polska. Radio Olsztyn nadaje w systemie cyfrowym, nowoczesnym systemie D A B plus, które daje możliwość rozwijania i poszerzania oferty programowej. Na razie nie ma żadnych informacji o dacie zejścia z tego tradycyjnego sygnału analogowego. A to oznacza, że ciągle te tradycyjne odbiorniki, które są w domach naszych słuchaczy, będą odbierały program nie tylko Radia Olsztyn, ale także programy innych rozgłośni.